Zacznijmy od pozycji ofiary. Myślę, że wiesz intuicyjnie, o czym mówię, choć czasami to przyjmowanie pozycji ofiary przez nas jest subtelne, takie delikatne, ukryte. Ogólnie mówiąc o pozycji ofiary, mówię o tym, że reagując na sytuacje stresowe, szukamy winy na zewnątrz. Natychmiast nasza uwaga ucieka na zewnątrz i mówimy, a cierpię dlatego, bo coś się wydarzyło, cierpię dlatego, bo ten się tak zachował, jest mi niedobrze dlatego, że ta sytuacja jest taka, mieszkam w takim kraju, klimat jest taki, wszystkie okoliczności zewnętrzne są przyczyną moich nieszczęść. Czasami pozycja ofiary objawia się w ten sposób, że nie obwiniamy innych ludzi, ale obwiniamy o wszystko siebie. Także inni są ok, ale ja jestem gorszy, ja jestem gorsza, ja jestem nieodpowiednia, to na pewno ze mną jest problem. Tak naprawdę jest to bardzo podobny mechanizm, tyle że cel tego obwiniania jest inny. I myślę, że jedną z ważniejszych zmian, którą możemy zrobić w życiu, jest właśnie odwrócenie, przejście z tej pozycji ofiary do pozycji mocy, do zauważenia, że tak naprawdę mam wpływ na wszystkie reakcje, które mnie dotyczą. Ta przemiana może się odbywać na wielu poziomach. Jeden poziom to jest taki poziom intelektualny, kiedy sobie uświadamiamy, że tak naprawdę mamy moc, że możemy wpływać na nasze reakcje, możemy modyfikować naszą sytuację. Nie jesteśmy w stanie zmienić bieżącego momentu, ale na podstawie mądrych decyzji możemy wpłynąć na to, co będzie później. Ale można też działać niejako poniżej poziomu intelektualnego. W takim przypadku nie prowadzimy już takich intelektualnych rozkmin, ale po prostu odwracamy naszą uwagę, tak jak podczas skanu wewnętrznego, który robimy na wszystkich praktykach. Kiedy nasza uwaga wyskakuje na zewnątrz, bo się rozgniewaliśmy, orientujemy się, włącza się nam ten radar czujności, odwracamy uwagę na to, co się dzieje w nas, zauważamy, że ten wstrętny szef to tak naprawdę jest pewna myśl, historia, a to, co się dzieje naprawdę, to jest pewna fala gniewu, która przechodzi przez moje ciało, która obejmuje różne miejsca w moim ciele, ma różną temperaturę, jakby popycha mnie do agresywnego działania, popycha mnie do wypowiadania słów, jest czymś w rodzaju takiego bardzo silnego wiatru, można powiedzieć takiego szkwału, porywistego wręcz czasami huraganu. I gdy tylko zaczynamy obserwować, co się w nas dzieje, stopniowo, stopniowo ta energia się rozluźnia, uwalnia. Być może w tej konkretnej sytuacji nadal będziemy czuć roztrzęsienie, ale dajemy sygnał naszej podświadomości, że w przyszłości, gdy pojawi się podobna sytuacja, to reakcja już będzie odrobinkę mniej intensywna. Jeśli chcesz nauczyć się medytacji lub utrwalić swoją praktykę, zapraszam do Detoksu Umysłu. To wiedza, wspólne praktyki, wymiana doświadczeń i wiele, wiele więcej. Zapraszam, link w opisie.